Witam szanownych Państwa w czwartym odcinku serii poświęconej tworzeniu kolekcji gier na Waszych oczach. Niezrażeni porażką, którą możecie obejrzeć w poprzednim odcinku, przystępujemy do kolejnej próby poszerzenia kolekcji. Bąbelkowa koperta już się nie może doczekać, aby zaprezentować nam swoje bogate wnętrze. Jeszcze tylko kilka precyzyjnych cięć tępymi nożyczkami i już wszystko staje się jasne. Dzisiejsze wideo poświęcone jest analizie egzemplarza gry Ojciec Chrzestny, część druga. Przypomnijmy sobie szybciutko, na czym polega rozgrywka. Jest to gra wydana w 2009 roku przez Electronic Arts. Jej fabuła, podobnie jak sam tytuł, nawiązuje do klasycznego filmu Francisa Forda Coppoli, a mechanicznie najbliżej jej do takich tytułów jak GTA, Mafia, Saints Row czy Sleeping Dogs, czyli chodzi ludzik i morduje przy okazji zbierając haracz. Wróćmy do samego egzemplarza, który jak widać na pierwszy rzut oka jest w polskim wydaniu. W oryginale tytuł brzmi nieco inaczej i aby wam go zaprezentować, poproszę o pomoc panią Gosię, dla której żaden język nie jest obcy. Zatem w oryginale tytuł brzmi
Godfather 2.
Spójrzmy, jak wygląda pudełko. Brak pęknięć i otarć, nie wspominając o ubytkach plastiku. Brzeg okładki prezentujący tytuł gry wydaje się być w nienaruszonym stanie. Folia na brzegach prezentuje się bardzo ładnie, na dole ledwo zauważalne deformacje. Niestety w prawym górnym rogu widzimy ślady po naklejce sklepu zaczynającego się na C i kończącego na X. Poprzedni właściciel, próbując ją zdrapać, uszkodził folię oraz nieco wgiął okładkę. Pozostałe rogi w idealnym stanie. Teraz zajrzymy do środka. Wszystkie zaczepy pudełka wciąż dzielnie pełnią swoją funkcję. Instrukcja w stanie wskazującym na niski poziom czytelnictwa w kraju nawet na chwilę nie opuściła pudełka. Nadruk na płycie nie wykazuje najmniejszych śladów użytkowania. Natomiast pod spodem kurz i dwie niewielkie rysy nie wpływające na komfort użytkowania. Sprawdzenie prześwitów jest tylko formalnością. Podsumowując, stan pudełka oceniam na 2 punkty. Zachowane w dobrym stanie, jednak defekt na froncie bardzo psuje wrażenia estetyczne. Na szczęście pudełko można wymienić. Okładka w bardzo dobrym stanie, lecz odejmuje punkt za nieco wklęśnięty róg pod zniszczoną folią. Instrukcja w dziewiczym stanie, maksymalna ocena. Płyta posiada dwie ledwo zauważalne rysy, 4 na 5. Po ostatnich zawirowaniach w końcu udaje się poszerzyć kolekcję o kolejną grę. A Wam, drodzy widzowie, chciałbym złożyć propozycję nie do odrzucenia w postaci prośby o polubienia, subskrypcję i komentarze. Tymczasem zachęcam Was do zbieractwa i życzę udanych łowów. Do następnego razu.